ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku o godzinie dwudziestej trzeciej zero jeden czasu środkowoeuropejskiego zostały zakończone działania wojenne. Mieszkańcy miasta Europy i całego świata fetowali zwycięstwo nad hitlerowskimi Niemcami. Marzeniem Polaków, tych, którzy ocaleli, była ojczyzna niepodległa, demokratyczna, wolna od chorej nienawiści. Nawet dziś, sześćdziesiąt dziewięć lat po drugiej wojnie światowej, trudno znaleźć słowa opisujące ten niewyobrażalny koszmar. Współczesnym pokoleniom daleko do uczuć, które były udziałem wszystkich narodów. Uczuć zrodzonych w cieniu śmierci, w zgliszczach domów, we frontowych okopach. Również Włocławek tracił swych obywateli. Już jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku śmierć poniosło blisko tysiąc włocławian. Ile tysięcy przez cały okres wojny, nie wiadomo. Hitlerowcy nie cofali się przed niczym. Pragnęli zniszczyć wszelkie przejawy polskości, duchowości, języka i wiary. Z rąk okupantów, z modlitwą na ustach, z odwagą w sercach ginęli nie tylko żołnierze, także duchowni, urzędnicy, nauczyciele. Hitlerowska swastyka jest symbolem największej i najboleśniejszej zbrodni dwudziestego wieku, symbolem ludzkiego oraz politycznego zwyrodnienia. Szanowni Państwo, wydarzenia ostatnich miesięcy pokazały, że współczesne narody wciąż myślą tak samo. Ludzie pragną pokoju, nie wojny. Chcą porozumienia i jedności, a nie społecznych i administracyjnych podziałów. Niezależnie od tego, jak trudne i skomplikowane są dążenia do budowy świata, który zadowoliłby wszystkich, nie wolno dopuszczać do bólu, tragedii i zniewolenia.
Współczesne państwowości to suma historycznych błędów i zwycięstw, lekkomyślności i mądrości, marzeń i realnych możliwości. Częścią tego wielkiego dziedzictwa jest Włocławek i my wszyscy, nasze dzieci i wnuki. Zwłaszcza dziś należy podkreślić, że rola wiedzy i wartości przekazywanych z pokolenia na pokolenie jest ogromna. Bez nich życie narodu, jego dziedzictwo obraca się w pył. Wiosna dwa tysiące czternastego roku jest szczególna dla Włocławka. Wspólnie zbudowaliśmy nowe, piękne obiekty. Stworzyliśmy nowoczesną, europejską przestrzeń osadzoną w historycznej przeszłości. To wyraz pamięci i szacunku dla pokoleń włocławian, którzy pracowali na rzecz swojego miasta, kochali je, dla niego ginęli. Historia zatoczyła koło. Zwrócony ku Wiśle Włocławek ze swą legendą i wybitnymi obywatelami, którzy budowali jego wielkość, dziś ponownie rozkwita miejscami wyjątkowymi. Miasto powierzone państwu, włocławianom, będzie coraz lepszym miejscem do życia w imię tych, którzy polegli za przyszłość.
Wiceprzewodniczący Wiceprzewodniczący